Dzień dobry. Witam z Chocianowa. Jedziemy właśnie do słynnej wieży Fryderyka w Chocianowie. Niestety zaniedbana. Nikt już o niej nie pamięta. Zostały tylko same ruiny. Pokażę wam, gdzie ona się znajduje. Kiedyś była atrakcją Chocianowa. Tak jak i czarne stawy, też już zaniedbane. Co niektórzy nie pamiętają już chyba o nich. Może się znajdzie ktoś, kto tym się zajmie. Warto przyjechać tutaj, obejrzeć, zwiedzić w wolnym czasie. W dodatku jeszcze jest strasznie oznaczona. Właśnie chyba żeśmy przyjechali na miejsce. Kawał drogi. Prawie 7 km od Chocianowa. No. Tu, w tym miejscu jest wieża Fryderyka. Trzeba będzie iść trochę pod górkę. Zobaczymy, co z niej zostało. Zimą to jest ładny tor saneczkowy. Z górki można śmiało jechać na dół. No, zobaczymy, co tam się znajduje. Ciężko pod tą górkę idzie. Pozostałości, jakieś ruiny, pełno kamieni. Młodzież się tutaj jedynie bawi. 200 metrów pod górkę. Niemożliwością. No, proszę bardzo. Mamy wieżę Fryderyka. Może uda mi się wejść do środka. To Państwu pokażę, jak tam w środku jest teraz. Jakieś ruiny, wejścia, nie wiem, co tu było.
Szkoda takiego zabytku. Ładny widok stąd się rozciągał. Teraz to już nic nie ma. Zamurowane okno w tym miejscu. Nie da się wejść. Zobaczymy, co tam z drugiej strony jest. Przepiękny zabytek był kiedyś. Można wejść na stronę internetową www Chocianów i sprawdzić, jak kiedy wyglądała ta wieża. W środku to same zgliszcza. No zobaczymy jeszcze trochę dalej. Nie brakuje nawet wandali. Na przepięknej, ładnej górce. Proszę zobaczyć. Jaka ładna góra. Do tego miejsca można sankami se przejechać. Aż tu pod górkę. O, bardzo ładnie tu było. No, zobaczymy, co nam się teraz uda. Może coś tutaj spróbujemy. Ja już weszłem. To są resztki podachu, które były. Wieże obserwacyjne. Dużo zakamarków. W tym miejscu jakaś piwnica była. Jakieś schrony. Dookoła były schody. Do góry przepiękny dach był. I schody naokoło. No, bardzo ładne. Można by to odbudować. No, na razie się żegnamy. Muszę niestety stąd wyjść. Z wieży Fryderyka z Chocianowa opowiadał wam Leszek. Dziękuję bardzo.